Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie u mnie na kanale i zapraszam na oglądanie filmu, w którym to przyjrzymy się nieco bliżej kosmetykom, nowościom z marki Eveline. Kosmetyków do przetestowania mam tutaj całkiem sporo, dlatego też postaram się uwijać i nie ukrywam, że kilka z nich już testowałam na swojej twarzy, bo nie mogłam wytrzymać i byłam bardzo ciekawa. Natomiast zacznę od tych związanych z makijażem twarzy, a później opowiem o tych związanych z pielęgnacją. Rozpocznę dzisiejsze zestawienie od Magical C C Cream, taki właśnie, słuchajcie, nowość z właśnie Eveline, z wyciągiem z aloesu organicznego. W taki sposób wygląda opakowanie. To, co jest też tutaj śmieszne, to zobaczcie, wygląda to w ten sposób, czyli taki biały, delikatny krem z delikatniusimi takimi mineralnymi pigmentami. Tutaj mamy wyciąg też z aloesu, witaminę A, witaminę C. Producent zapewnia efekt bluru i welwetowego finiszu. Już po konsystencji widzę, że będzie to coś bardzo delikatnie kryjącego. Widzicie, kolory jest ciężko tutaj odróżnić, bo w zasadzie wszystkie wyglądają tak samo. I taka formuła polega na tym, że jeżeli nakładacie na twarz, to on niby ma kolor biały, ale po chwili się wtapia w cerę, dlatego też myślę, że będzie tutaj fajnie się scalał z całą buzią. Tu mam jedynkę, teraz nakładam dwójkę. Na razie mam wrażenie, że każdy pasuje świetnie. Zaraz się do Was zbliżę, żebyście widzieli to bardziej dokładnie. Konsystencja jest bardzo leciutka, kremowa, taka nawilżająca. Czuć tutaj ewidentnie, że to może być produkt fajny dla skóry na przykład suchej. I w taki sposób to wygląda na twarzy. No mam wrażenie, że każdy z tych kolorów się naprawdę świetnie wtapia. Najbardziej mi przypasiła ta czwórka, czyli ten najciemniejszy kolor. Zobaczcie, tutaj mamy jedynkę, dwójkę, trójkę i czwórkę. Wydaje mi się na pierwszy rzut oka, że ta dwójka jest nieco ciemniejsza niż trójka. Nie wiem dlaczego, ale w niektórych podkładach czasem tak się dzieje. Tutaj zdecydowanie przy dwójce i trójce mamy tonacje bardziej żółte, a takie różowo-neutralne przy jedynce i przy czwórce. Wydaje mi się też, że jeżeli się pomylicie z kolorem i nie traficie w taki swój idealny, to tutaj Wam się krzywda nie stanie przy tym kosmetyku, dlatego że on ewidentnie się dobrze w tą cerę widać będzie wtapiał, ale to jeszcze zaraz sprawdzimy. Na tą chwilę nie wydaje mi się, żeby to był jakiś kosmetyk ekstremalnie trwały. Co więcej, jakby przy tak kremowej konsystencji, jeżeli oszczędnie używacie kremu do twarzy, to on jakby uzupełni też działanie normalnego kremu, w tym sensie nie, nie nakładajcie czegoś tego rodzaju na bardzo mocno nakremowaną twarz, bo możecie się rozczarować. Nakładam tą czwórkę na całość i przy tak delikatnych konsystencjach odważę się również nałożyć to pod oko, ponieważ kosmetyk tego rodzaju nie powinien obciążyć mojej twarzy.
Rozprowadza się zupełnie jak krem. Tutaj spróbuję zakryć niedoskonałość, ale nie można mówić tutaj kompletnie o jakimś wielkim kryciu, tylko lekkim wyrównaniu kolorytu cery. Także jeżeli macie problem związany z trądzikiem, no to korektor będzie niezbędny. Odrobinkę więcej dokładam tutaj na popękane naczynka i powiem Wam, że mimo tak leciusieńkiej konsystencji i lekkiego krycia, to można je w delikatny sposób budować. Efekt jest, tak jak widzicie, drugiej skóry, bardzo naturalny, powiedziałabym wręcz filmowy. Tak jak wiecie, w kinach oglądacie film, no to na takim mega zbliżeniu nigdy nie widać takiej tapety, tylko zawsze ten makijaż jest taki super delikatny. Tutaj mamy do czynienia z bardzo delikatną konsystencją. Jak się przyjrzymy, to zwróćcie uwagę, że jest to taki tak naprawdę biały kremik, a w nim w środku są jakby tutaj zawieszone takie mineralne pigmenty i to po rozprowadzeniu miesza jedną rzecz z drugą, dlatego też mamy do czynienia z naprawdę taką mocno kremową konsystencją. Mam na myśli to, że może nie tyle się jakoś mocno klei ten produkt na twarzy, ale jest to coś tego rodzaju, z czym się nie polubi skóra mieszana i tłusta. Raczej jest to produkt dedykowany dla skór suchych i zwłaszcza dojrzałych, no i kobiet, które nie lubią po prostu efektu jakkolwiek widocznego makijażu. Wykończenie tego podkładu jest w moim przypadku trochę zbyt mało kryjące, a jednocześnie za bardzo nawilżające, dlatego też pozwoliłam sobie na strefę T użyć korektora z marki W siedem. Jest to korektor matująco-kryjący i bardzo dobrze mi się takie tutaj połączenie sprawdza. Natomiast dopóki jesteśmy przy konsystencjach kremowych, to teraz pokażę Wam cztery odcienie róży do policzków. Przyznam się szczerze, że już je swatchowałam i najbardziej spodobał mi się ten. I niestety nie powiem Wam numeru, dlatego że Eveline no niestety tak głupio zrobiło, że numerki były tylko i wyłącznie na tej folii. Natomiast on jest jakby tutaj najciemniejszy z tej całej kolekcji. Zobaczcie, tak wygląda na ręce, na skórze i tak wygląda na policzku. On mi bardzo przypomina taki mój ulubiony róż do policzków z marki Bell Hypoallergenic. Bardzo fajny odcień takiego brudnego różu z domieszką beżu. Użyję większej ilości kolorów, żebyście sobie zobaczyli na mojej twarzy, jak to wygląda. Tutaj mamy brzoskwinię. Wygląda on w ten sposób na skórze. Też dosyć fajny, ciekawy, nie jest zbyt cukierkowy. Natomiast a propos cukierkowych róży, to teraz Wam jeszcze pokażę typowy taki właśnie różowy, Barbie troszeczkę i jeden taki zupełnie jaśniutki. Świeży, ładny, bardzo chłodny, ale to już musi być dla wyjątkowo jasnych cer. Na tej stronie bardziej cukierkowy. Zobaczcie, wygląda on w ten sposób.
Oraz jaśniejszy, gdzie tu mamy miejsce, tu Wam pokażę, o, widzicie? Zupełnie już taki jaśniutki i to jest właśnie ten. No według mnie dla skrajnie jasnych karnacji, jeżeli też chodzi o takie cukierkowe tony, no to trzeba je ewidentnie lubić. Te zdecydowanie ciemniejsze są moimi faworytami. Natomiast jeżeli chodzi o konsystencję, to wydaje mi się, że one też są stosunkowo tłuste, więc tutaj również będzie to propozycja dla skór suchych. Paradoks jest taki, że po wklepaniu w twarz nie widać praktycznie żadnej różnicy, a bierze się to z tego, że ten kosmetyk jest stosunkowo mocno tłusty, czyli w konsystencji przypomina coś à la pomadkę Nivea, czyli jeżeli nie macie super suchej skóry, to może on po prostu też się u Was nie sprawdzić i się też tak dziwnie rozjeżdżać jak u mnie. Nie będzie ten kosmetyk dawał jakiegoś takiego widocznego efektu. Jeżeli chodzi o mnie, to zdecydowanie bardziej wolę róże w kremie, które są troszeczkę bardziej matowe. Następnym produktem będzie puder sypki, transparentny, z takim delikatnym, różowiutkim odcieniem. Zapach dosyć neutralny, muszę przyznać. Puder dosyć przyjemnie się nakłada, chociaż to opakowanie troszkę mało praktyczne. Nakładam go całkiem sporo, dlatego że ten krem C C trzeba dosyć konkretnie tutaj utrwalić. Jeśli chodzi o ten puder, to on w zbliżeniu naprawdę wygląda dobrze, nie robi efektu betonu, nie robi efektu ciężkości. Przyjemnie rzeczywiście tutaj się łączy nawet z tym mocno nawilżającym podkładem. I no, wydaje mi się, że super, nawet dla cer dojrzałych powinien się sprawdzić. Wydaje mi się też, że jest on chyba najbardziej podobny do pudru Vipera, ten z serii Cosmedica, jeżeli chodzi o kolor. No całkiem sympatyczny. Delikatnie wymodelowałam twarz bronzerem z paletki Pura i teraz przychodzi czas na rozświetlacz. I tutaj mamy dwie nowości, jeśli chodzi o markę Eveline. I już Wam pokazuję. W zbliżeniu wyglądają one w ten sposób. Jeśli chodzi o swatche, to mamy jeden jaśniejszy, jeden ciemniejszy, dwa w odcieniach złota, ponieważ już wcześniej je swatchowałam u siebie na ręce. Wykorzystam obydwa. Bardzo fajne, jeżeli chodzi o tutaj kolor, strukturę. Wydaje mi się, że naprawdę fajne rozświetlacze. Lekko takie perłowe. Nakładam ten ciemniejszy, bardzo takim puchatym pędzelkiem, leciutkim.
No ładny, nie powiem. Daje taki efekt tafli, natomiast wydaje mi się, że tutaj będzie dużo zależało od pędzelka. W zależności jakiego użyjecie, możecie uzyskać efekt betonu na twarzy, ale jeżeli mało użyjecie produktu i delikatnie rozpracujecie sobie na policzku ten rozświetlacz, to on może wyglądać naprawdę lekko. Taka fajna tafla tutaj się tworzy. Spróbuję jeszcze ten jaśniejszy z drugiej strony. Nie wiem, czy to będzie widoczne w kamerze, ale kiedy jakby tak nakładam, mimo tego, że dobrym pędzlem, ale tak mniej starannie, to on się tak jakby warstwowo tutaj nakłada, niezbyt estetycznie. Trzeba go bardzo subtelnie nałożyć i jakby tak wprasować w skórę subtelnie. Jeśli chodzi o kolory tych rozświetlaczy, to bardzo spoko, użytkowe, fajne, z lekko złoto-szampańskim wykończeniem. Jeżeli chodzi o strukturę na skórze, to tak naprawdę dużo zależy od Was, jak nałożycie ten produkt, dlatego że jeżeli będzie on nałożony w zbyt dużej ilości, zdecydowanie da efekt skorupy i to widać przy niestarannym nakładaniu, nawet dobrym pędzlem, a jeżeli wprasujecie w twarz, nawet sobie dopomożecie, że tak powiem, troszeczkę palcem, to będzie jak najbardziej ok. Natomiast jeszcze nie mam zdania w tym sensie, czy to jest jakiś taki super, hiper hit rozświetlaczowy, czy nie. Musiałabym go jeszcze troszeczkę potestować. Na tą chwilę jest ok i wydaje mi się, że przy niewielkich ilościach nawet do cer dojrzałych się sprawdzi. I to by było tyle, jeżeli chodzi o makijaż twarzy. Teraz przejdziemy do makijażu oka, a mam tutaj kilka palet do wyboru. Jeśli chodzi o paletki cieni, to pokażę Wam wszystkie, natomiast przetestuję wyłącznie jedną. Tutaj na pierwszy ogień chciałabym Wam pokazać kolorową paletkę z tej kwadratowej serii. One, z tego co pamiętam, mają spoko jakość, natomiast jej jeszcze nie używałam, dlatego że dla mnie najlepszą kolorową paletą jest ta Be Perfect Love Tahiti. To jest po prostu przekozak, jeżeli chodzi o właśnie kolorowe makijaże. Ta może być no, fajna na początek, jeżeli ktoś eksperymentuje dopiero z makijażami w kolorze albo chce coś bardzo właśnie takiego taniego. Drugą rzeczą będzie paletka Galaxy. Ciekawa, natomiast no, to co jest trochę słabe, to jest to po prostu przełożenie jeden do jeden kolorów z paletki Naked. Tutaj Wam wrzucę z Urban Decay, też takiej właśnie Galaxy. No opakowanie wszystko jest no, niemalże identyczne. Także sami ocencie, czy jest to fajne zachowanie marki, że właśnie robi takie tańsze zamienniki, czy jest to słowo na P, plagiat, to już musicie sami zadecydować. Drugie, no moje troszeczkę, no nazwę to po imieniu, rozczarowanie. Trochę mam wrażenie, że marka skopiowała sama siebie, mianowicie chodzi mi o te dwie palety nowe, które tak naprawdę są łudząco podobne do wersji sprzed kilku miesięcy, która pojawiła się jako limitka, z tego co pamiętam, w Biedronce, bo mówię sobie, kurczę, skądś te palety znam. No i zobaczcie, nowa paleta nazywa się Spicy Cocoa, a druga Chocolate, właśnie ta z Biedronki. Jest to jeden do jeden przełożenie identycznych cieni, tylko zmiana nazwy oraz zmiana tutaj kolejności w opakowaniu. Jakościowo pamiętam, że one były bardzo fajne, ale trochę jest to takie odgrzewanie kotleta. No nie wiem, jeżeli już tak firma robi, to wydaje mi się, że bez sensu to opakowanie zmieniać i udawać, że to jest taka nowość na rynku. No nie wiem, sami też ocencie. No i zobaczcie, to samo dotyczy też drugiej palety z takimi bardziej różanymi odcieniami. Wszystkie kolory to jest dosłownie jeden do jeden przełożenie tego samego, tylko zmiana miejsca. No ale żeby nie było, że nie ma żadnej nowości, no to tutaj będzie paleta, którą mam zamiar dzisiaj wykorzystać. Swoją drogą naprawdę bardzo mi się podoba design tych opakowań i to, że one są takie kartonowe, przydatne, lekkie, że mają lusterko, no i jakość tych cieni jest naprawdę fajna, także tutaj nie ukrywam, też wiem, czego się spodziewać. Cienie z Eveline są naprawdę spoko w tych paletkach, więc z przyjemnością przetestuję to, co mi się tutaj w tej podoba i jakby najbardziej mnie przekonuje z tego całego zestawienia, to jest tutaj i dobra proporcja matów, jak i błyszczących cieni oraz właśnie bardzo fajna gradacja kolorystyczna od najjaśniejszych do najciemniejszych, także paletę otwieram, bo tak jak widzicie jest ona szczelnie zamknięta. Przybliżam się do Was i zaczynam testy. Standardowo rozpoczynam od bazowego cienia, nakładam podług brwiowy. Teraz tym odcieniem blush właśnie modeluję sobie załamanie powieki. To nie będzie tutorial makijażowy, tylko taki make-up w przyspieszeniu, żeby jak najszybciej tutaj sprawdzić te kolorki. Ja już jakość tych cieni znam z tych paletek, wiem, że ona jest naprawdę świetna i rzeczywiście tutaj te kolory mi się naprawdę najbardziej podobają. Widzę, że mega użytkowe, jest dużo jasnych matów, co jest dla mnie niezmiernie istotne, ponieważ wiele osób mi się pyta też o matowe paletki, gdzie jest dużo właśnie matów i nie chcą wydawać majątku, a mieć dobrą paletę cieni, no to wydaje mi się, że to jest właśnie ta jedna z nich. Teraz mniejszy pędzelek i wezmę sobie ten cień pink z kolei na dolną powiekę. Delikatnie mi się cień osypał, ale to raczej ze względu na taki pośpiech i to, że staram się jak najszybciej zrobić ten make-up. Natomiast nie ma w przypadku tych cieni takiego typowego osypu, co jest zdecydowanie na duży plus. O, zobaczcie, ładnie już mi się usunął ten osyp. W wewnętrzny kącik nałożę sobie ten cień, a później te pozostałe rozświetlające wykorzystam na górną i dolną powiekę.
Wow, ale śliczny ten odcień Love. Bardzo ładny, taki różowy, ale z nutką takiego złota. Jaki piękny. No powiem Wam, że jestem naprawdę zachwycona tą paletką. Jest to jedna z najbardziej użytkowych, o ile nie najbardziej użytkowa paleta, jaką testowałam w przeciągu ostatnich kilku lat, jeśli chodzi o taką półkę drogeryjną. Naprawdę jest tutaj bardzo, ale to bardzo dopracowana kolorystyka. Mam na myśli tutaj temperaturę barw i nawet jeżeli one tutaj się wydają troszeczkę różne, to na oczach pięknie się to wszystko łączy. Jest to mega spójna. Ja bym sobie szczerze mówiąc życzyła takiej jakości dopasowania pod kątem wizażowym, kolorystycznym w ekskluzywnych paletach za tak zwane miliony monet. No przesztos, naprawdę jestem zachwycona, można czerpać wzór z tego tutaj doboru proporcji, matów do błysków, z intensywności kolorów, to jest po prostu wymarzona sprawa. No drugą sprawą jest też to, tak jak już podkreślałam, bardzo fajny design opakowania, tutaj też mamy lusterko, jest ta, to paleta lekka, wygodna w podróży, a do tego ładna, troszkę inspirowana podejrzewam też stylistyką Nabli, ale to już nie będę złośliwa, nie będę się czepiać. Jeśli chodzi o kolorystykę, to wydaje mi się, że ona jest bardzo zbliżona do tej starszej nieco paletki z Eveline, mojej ulubionej, jeśli chodzi o tą firmę, ale jeszcze zdecydowanie lepsza i bardziej, powtórzę się, dopracowana. Mega, mega jestem na tak. Następny kosmetyk to konturówka do ust, która występuje w pięciu kolorach. Zobaczcie, tak to się wszystko prezentuje. Mamy pięć odcieni, w tym dwa odcienie beżu, jaśniejsze, ciemniejsze, dwa odcienie różu, jeden bardziej cukierkowy, jeden taki bardziej różano-brudny z nutką ciepłego, mój ulubiony, w sensie najbardziej mi się podoba, jak na razie, Desert Rose się nazywa. No i czerwień. Bardzo fajna formuła tych konturówek, już sobie sprawdzałam, one są rzeczywiście takie nie dość, że trwałe, to dodatkowo mają taką kremową konsystencję, dzięki czemu z powodzeniem można ją wykorzystywać, taką konturówkę jako samodzielną pomadkę, a na to będziemy nakładać błyszczyk, ponieważ tutaj w nowej kolekcji są także błyszczyki. Ja wybiorę tą właśnie, o której wspominałam, najfajniejszy odcień dla mojego typu urody, tak mi się wydaje. I pomalujemy nią całe usta, zobaczymy. Na razie tylko swatchowałam na dłoniach.
Jeśli chodzi o formułę tych konturówek, to najbardziej przypominają mi one te bardzo dobre, które już wielokrotnie polecałam z Pire René. Natomiast te mają nieco inną konsystencję, niestety troszeczkę gorszą, ale też są bardzo fajne. Próbuję teraz jeszcze jaśniejszy odcień na usta, ponieważ tamten jakiś taki pomarańczowy troszkę mi się zrobił. Wyjdzie ombre przynajmniej. Czuć, że one są takie bardzo mocno matowe. Też trwałość powinna być tutaj konkretna. Natomiast jednak to nie był dobry pomysł, żeby nałożyć je na całe zupełnie usta w tak dużej ilości, dlatego że jakby to powiedzieć, no trochę mam wrażenie, że się waży, nie wygląda tak super. Jednocześnie też ten kolor na dłoni wyglądał ciekawiej niż na ustach. Zobaczę jeszcze ten róż. Kolory nie wyglądają aż tak fajnie jak właśnie na swatchach tutaj na ręce. Dlatego też zaraz wykorzystam błyszczyk jakiś tu fajny, żeby to sobie przykryć. I myślę, że mimo wszystko chyba najczęściej z tej czerwonej będę korzystać, bo myślę, że będzie to odcień najbardziej przewidywalny. Natomiast jeżeli chodzi o błyszczyki, to na samym wstępie powiem tyle, że ja uwielbiam błyszczyki z Eveline i prawie zawsze to jest trafiony produkt. Zobaczcie, jakie piękne kolory, od bezbarwnego poprzez takie bardzo jasne różowe z subtelną, delikatniusią drobinką, aż po takie beżowe i odcienie brudnego różu. Bardzo zachęcające, bardzo fajne, tylko który tutaj wybrać? Szkoda, że wy mi nie możecie w tej chwili doradzić, ale nie wiem, może wybiorę ten. Zawsze jak nie wiem jaki kolor, to tak sobie, o, może ten. Ten jest taki tutaj, będzie z tym makijażem współgrał. Jest to numer zero pięć Toffee. Błyszczyki z Eveline zazwyczaj bardzo ładnie pachną. Hmm, inny zapach, taki też karmelowy. Toffee. To jest zapach toffee. Łe, a może każdy błyszczyk ma taki zapach, jaką nazwę? Choco Bones. Zobaczymy, czy będzie czekoladowy. Nie, to jest toffee. Muszę się upewnić. Mus truskawkowy. Pachnie toffee. Wszystkie pachną toffee, ale bardzo ładny zapach, naprawdę. To są też takie błyszczyki, że fajnie jako tak właśnie na sam koniec, na wykończenie, nawet w użytku profesjonalnym wykorzystać, bo i formuła jest fajna, i kolorystyka. O, ale piękne. Ale super, takie półtransparentne. Bardzo lubię takie wykończenia.
No bardzo ładny ten kolorek, zdecydowanie uratował te konturówki. Wydaje mi się, że on może być taki twarzowy też do w ogóle zupełnie innych kolorów, w sensie na wierzch jakiejśkolwiek innej pomadki matowej. Bardzo, bardzo ładny. Myślę, że pozostałe też takie będą. Zaraz Wam jeszcze zrobię jakieś swatche, żeby pokazać Wam wszystkie kolory. Zobaczcie, tak wyglądają kolory. Mamy tutaj dwójkę, trójkę, dwa najjaśniejsze, cieplejsze czwórka. Zdecydowanie widać cieplejsze tony. Piątka to jest dokładnie to, co mam na ustach. Wydaje mi się, że taki najbardziej użytkowy dla wielu osób. Oraz szóstka, czyli już też mamy do czynienia z cieplejszą kolorystyką. Jedynki nie nakładałam, bo to wiadomo, bezbarwne, to każdy wie, jak wygląda bezbarwny błyszczyk. Natomiast te błyszczyki dają taki efekt bardzo lustrzany, więc jeżeli lubicie duży blask na ustach, no to warto spróbować. Jeśli chodzi o makijaż, to już powoli kończymy, natomiast na sam koniec chciałabym Wam jeszcze pokazać dwie mgiełki takie utrwalające, które przegryzają super makijaż z, uwaga, dobrym spryskiwaczem, przynajmniej mi się takie trafiły, bo wiemy, że w Eveline to różnie. Matująca taka i utrwalająca, bardzo fajne, wygodne gdzieś tam do torebki i psikamy sobie z odległości. Przyjemny zapach, taki odświeżający, więc jestem tutaj zdecydowanie na tak. Z kolei w skrócie mówiąc, jeżeli chodzi o pielęgnację, to z nowej kolekcji zdecydowanie Wam polecam ten płyn micelarny, wodę micelarną, no po prostu coś wspaniałego, super doczyszcza, pięknie też delikatnie pachnie i dodatkowo bardzo wydajna, no i świetny też design jest tej nowej serii. Krem pod oczy, świetny dla nawet bardzo młodych osób, dobrze nawilża skórę pod okiem, jednocześnie daje taki efekt jakby bazy pod korektor, więc też na pewno się tutaj z żadnym korektorem nie powinien przynajmniej zważyć. To, co z kolei mi nie podpasiło do końca, to jest balsam do ciała. Jakoś tak, nie wiem, klei się trochę, jest ok, ale po prostu szału nie ma. I to, co jeszcze mi się super też sprawdziło, używałam też już kilkukrotnie, to jest szampon i odżywka. Nie mamy tutaj S L S-u, więc też nie będzie takie agresywny, właśnie nie będzie ten zestaw tak mocno dla skóry głowy. Zwłaszcza jest to cenna informacja dla osób, którym na przykład tak jak mi włosy często wypadają. Także polecam. Aż żałuję, że nie ma żelu pod prysznic z tej serii, bo tak aż się po prostu prosi o taki zestaw kąpielowy. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy test. Mam nadzieję, że moja opinia okazała się dla Was przydatna i ułatwi Wam ewentualne zakupy. To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i oglądanie dzisiejszego filmu do samego końca. Do zobaczenia, widzimy się już wkrótce. Hej!